Motywacja jako kluczowy czynnik leczący w terapii uzależnień. Jako człowiek już nieuzależniony, bo tak uważam, dlatego że nic w moim życiu już nie zależy od działania alkoholu, a kieruję nim sam i czynniki zewnętrzne, niezależne ode mnie, i mam jednak jakąś kontrolę nad biegiem wydarzeń i uczestniczeniem w życiu. Nic nie kręci się wokół alkoholu, a wszelkie działania nie są podejmowane pod jego dyktando. Uważam, że gdyby nie motywacje, które w pełni stanowią sens podjęcia działania w stronę leczenia, nie byłyby skuteczne u mnie i u innych osób rzucających używkę, bo byłoby to po prostu bez sensu, od tak, od niechcenia. Z moich obserwacji wynika, że takie bezcelowe żegnanie się z alkoholem od dla zasady, bo mam takie widzimisię, lub robię to dla czyjegoś świętego spokoju, rzadko kończy się sukcesem. Owszem, czytałem książkę młodego człowieka trzysta sześćdziesiąt pięć dni, który tylko się założył, że nie będzie pił alkoholu przez rok i dokonał takich odkryć, że sam stwierdził po drodze, że to jakiś absurd, że go stosował. Nagle z powrotem zaczęło go interesować życie bez alkoholu, imprez, które nazwał pustymi, nic nie wnoszącymi w jego życie, bo w tym czasie może przeczytać książkę, podróżować i uczyć się języka chińskiego, czy zająć się innymi ważnymi, zaniedbywanymi sprawami, a bumelował przecież nieźle. Myślę, że do trzeźwienia, nazywając to inaczej leczeniem, musi się złożyć na to kilka czynników, nawet tych, do których nie jesteśmy przekonani, ale gdzieś tam w głowie siedzą i podświadomie dodając je i układając, nagle można dostać olśnienia. Tak, to ten czas. Przydałoby się odrobina szczęścia, na które nie ma na co czekać jakoś specjalnie, bo to będzie lub nie. Mając już wiele powodów, motywacji do podjęcia działań, trzeba chcieć to zrobić. W zasadzie od tego trzeba zacząć. Często jest tak, że ktoś niby chce, ale sam do końca nie wie po co. Zatem takie ruchy bez przekonania skutkują powrotem do picia czy zażywania, określając to jako podejmowanie prób. Musi być motywacja, jakiś cel, przecież po coś chcemy to zrobić. Ja na swoim przykładzie wiem, że gdyby nie tylko odrobina szczęścia, a było to olbrzymie szczęście poznać kogoś i się zakochać jak za dawnych lat, nie zrobiłbym tego.
Piłbym dalej, a jestem przekonany, że pijąc tak destrukcyjnie, coraz częściej do stanu skrajnego wyczerpania już bym nie żył. Mając już wiedzę, po co chcemy się leczyć, musimy o tym myśleć i wykazać się determinacją, ale najważniejsze moim zdaniem to cierpliwość i pozwolenie czasowi na jego przemijanie bez nadmiernego powątpiewania, czy damy radę. Powszechnie znane powiedzenie dać czas czasowi. To warunek nie poddawać się. Ja mam w głowie plany, takie dalekosiężne, jak i te, które realizują się po drodze. Ja je realizuję bez jakiegoś parcia nadmiernego, bo to jest potężna, mozolna, długa praca. Przecież to diametralna zmiana wielu zachowań na wielu płaszczyznach. Jakikolwiek zapalnik, jakikolwiek czynnik by to nie był, to ważnym jest też, by zacząć dostrzegać zmiany na korzyść. I jeżeli okaże się, że poczujemy to całym sobą, że zaczyna nam się trzeźwienie opłacać, wtedy jesteśmy w tak zwanym domu. No kto nie lubi, jak się coś komuś podoba i nagle zauważa, jakie to super. I tak jak dawniej robiliśmy wszystko, by zdobyć narkotyk czy alkohol, to teraz trzeba działać przeciwnie i robić tak, że jeśli mogliśmy tyle energii włożyć w zażywanie substancji zmieniającą świadomość, tak mogliśmy wszystkimi manipulować, kombinować i oszukiwać, więc tyle energii, a nawet więcej na niwie tego poczucia w tej chwili odnoszenia sukcesików, jeszcze więcej możemy to zrealizować. Bo ta produkuje w nas poczucie mocy, że coś się udało, że możemy więcej i więcej. Czujemy się dowartościowani i taka mała fala rośnie w siłę, by unosić nas dalej i dalej na falę zwycięstwa. Po prostu nas cieszą i przynoszą satysfakcję, rośnie nasze poczucie wartości. Odnosząc, jak to nazwałem, małe sukcesiki, trzymam się jednego czy dwóch największych odległych celów, które nie są na pstryknięcie palcami i wymagają duży wkład pracy i czasu. Nie wolno zapominać, planując coś, że muszą to być cele realne. Dość już konfabulacji i mrzonek. To ma być prawdziwe, na miarę naszych możliwości, może coś, czego nie zdążyliśmy zrobić, zaniedbaliśmy, a kiedyś to było naszą pasją czy hobby. Tak jak wspomniałem, może to być zakład, motywacją może być strata zdrowia, strach przed przedwczesną śmiercią, miłość, grożący rozpad rodziny czy strata pracy, konsekwencje prawne. Jedno jest pewne, trzeba zauważać i dostrzegać korzyści.
Świetnie jest też mieć przy tym kogoś, kto będzie podsycał ten ogień zwycięstwa. Taki coach, człowiek dodałby wiele energii do naszych zamierzeń, gdyby czasem przyszły chwile zwątpienia w trzeźwe życie. Od tego są i grupy wsparcia, kluby A A, terapia, na którą stawiam nad wszystkim. Taki doping buduje osobę podczas leczenia się, jednak to musi być ciągle jej wewnętrzne przekonanie. Poznałem też trzy osoby i kilka tak z widzenia, które były przymusowo na takiej terapii. Żadna jednak z tych osób nie pozostawiła alkoholu, a działała tylko pod presją sądu i strachu przed zabraniem praw rodzicielskich czy innych konsekwencji. To jak z lekturami w szkole. Po prostu na przymus często reagujemy ucieczką, jakimś przeciwstawianiem się, czy takim wstrętem, że jeśli się czegoś samemu nie chce, nie ma przekonania, to jest tylko przepuszczenie przez mózg na chwilę i puszczenie z wiatrem w nicość. Wiele osób zewnętrznych chce pomóc osobie uzależnionej. Na nic prośby i groźby. Jeśli ona sama nie chce, to nic nie da się z reguły zrobić. Reasumując, bez motywacji, bez tego impulsu do działania, bez tego bodźca, jakiegoś sygnału, skądkolwiek on będzie nadawany i się zjawi, nie widzę sensu podejmowania leczenia uzależnienia. To ma mieć głęboki sens, a im głębszy, tym bardziej silne przekonanie, że to dobra droga i właśnie tego pragniemy, karmiąc się coraz słodszymi owocami naszych zmian. Rafał Borowski.